Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Witamy z Bondzikiem. Zobaczcie, mamy tutaj zero zero siedem zdrapunie witają, kochani.
zero zero siedem.
Dawno nie kręciłem Bondzika. Dzisiaj zobaczcie, mamy ekstra linię, mamy super, mamy deluksik, mamy nowość.
Super bonus, który cię kocha, no.
Super, super naszą premierkę. <laughs> Też była. Zobaczymy, co ta przyniesie akurat.
No zobaczymy, ta przyniosła ci najwięcej.
No i, i plasterek miodu, kochani. Lecimy. pięć zdrapuniek, łączny koszt czterdzieści złotych. Zobaczymy, kochani, co tutaj pokażą zdrapunie. To co? Ciekawe, czy ta pszczółka się nam pokaże w końcu, bo nigdy jej chyba nie mieliśmy u nas. Oj, nigdy. Dobra.
No dobra, drap.
Szukamy trzech takich samych symboli. Mamy ul, ul i podkowę.
O, ja już myślałam.
Ale już, ale już było ciekawie na samym początku. Drzewko, plaster.
Plaster. <gasps>
O mamo i córo. Jest super.
No pięknie.
Jest super, kochani. Tęcza. Sztabka kwiaty. Koniczynka i na końcu gwiazdka.
Gwiazdka.
Gra numer cztery.
Gwiazdka.
Gwiazdeczka. Portfel.
Sztabka.
Złoto. E, skrzynia. Jest złoto.
Złoto.
I dwa razy, a nie, raz kwiaty. Wyżej były, wyżej były kwiatki. To nic.
To nic.
To nic.
Już piąteczkę masz.
Gwiazdeczka. <laughs> Gwiazdeczka, sejfik.
Minimum.
Portfel. Oj, skrzynia. I drugi raz sejf. Gra numer sześć. Koniczynka, ul, diamencik i druga koniczynka. Sporo podwójnych.
Koniczynka. Myślałam, że będziesz miał trzy koniczynki.
Sporo dubli. Sporo dubli na tym bondzie dzisiaj. Lecimy dalej. No i tu już widzimy, nie będzie, ale sporo, sporo.
Ale dwa pliki, zobacz.
Kochani, zobaczmy.
Nie, bonus.
Najpierw bonus, dobra. No niestety, wisienka. Ile w tym bonusie? A nie, bo tu, tu jak wygrasz, dobra.
Nie, no bo tutaj dwadzieścia pięć masz, no.
Czyli zero w bonusie. <laughs> I kochani, co pod tymi plasterkami?
I pięć jest, no ale fajnie.
Zwrocik. Super.
Pierwszy bondzik.
Tutaj to wiem, że tutaj to wiem, że gdzieś były te kontrolne, ale o, a, no to się pobawiłem <laughs> z kontrolnymi.
No ale pięć złotych to się nie można pomylić, dawaj tam.
Żonka już zabrała zdrapunie na bok.
Oczywiście, wszystkie wygrane moje.
Mm, tutaj komisja do gier i zakładów <laughs> odebrała mi, odebrała mi zdrapunie.
<laughs>
Kochani, super bonusik i szukamy naszych ulubionych symboli ostatnich.
Szukamy dolarka, sztabki. Sztabka razy dwa. No pięknie, kochanie, ci poszło.
Jedziemy, zobaczymy.
Trzymałam za ciebie kciuki.
Tak jest. Szukamy, kochani, kolejnego fajnego tutaj odcineczka. Jedziemy. Na razie nie mamy naszych wygrywających. Ananas, korale. Jest świnka, bank, Klucz. Winogronko, gwiazdka. Koniczynka, pierścionek, zegarek, księżyc, plik i dwa symbole.
Mm.
Wiśnie i korona. No nie każda siódemka jest taka fajna jak na premierze.
Pusto. No nie każda, no.
Zobaczcie. Zobaczcie, może tutaj w tym zero zero siedem pokażą się siódemki. Tu szukamy siódemeczek.
Siódemeczki.
I mamy tak, szósteczkę, jeden, osiem, dziewięć, jeden, osiem. Pięknie nam się świecą tutaj w tym deluksiku te brylanty, diamenty.
Mm.
Jak zwał, tak zwał, ale siódemek na razie nie widać.
Będą, będą, muszą być.
Będą. Żonunia pozytywnie myśli, tak jest.
Trzymam kciuki.
Myślimy pozytywnie. Piątka, dwójeczka, cztery symbole. Trzy, jeden, dwa i pięć. Niestety. No to może coś w liniach, kochani, może coś w liniach z tymi siódemkami.
Ajajaj, dawaj
Zobaczmy, jedziemy dwa pierwsze. Motylek i parasol.
parasol. Masz parasol i motylek. Hmm?
Jest co drapać. Jest co drapać. Parasolka. Tu parasolka. I okej. Fajnie, było, było, było co robić.
Mhm.
Podkowa i księżyc. Tu już mamy podkowę. Mamy księżyc, kochani.
I tu masz podkowę i księżyc.
I tak, jedna po drugim.
No pięknie. Dobra, koronkę dawaj.
Dobrze, fajnie, fajnie. Mamy diament i sakwę. Jest diamencik.
Jest sakwa.
Jest sakwa. I tutaj
Mhm.
tu pięknie nam się sakwa u, usadowiła i zobaczmy na samym dole praktycznie.
No.
Dobra. Jeszcze mamy kilka symboli. Klucz i leżak. Zobaczcie, leżak i klucz na samej górze. Leżak i klucz. Tu mamy leżak, leżak. Jeszcze linii nie widać, ale coraz bliżej, coraz bliżej. Dobra. Zostały nam trzy symbole. Arbuz, słonik. Słonika widzieliśmy na pewno. Słonik, arbuz. Tu mamy arbuza.
Wyżej jest arbuz jeszcze.
Mm, arbuz, a tu pomiędzy łódeczkami. Dobra, i słonik. No i fajnie.
No, i ostatni.
No zobaczmy, co będzie tym ostatnim symbolem superlinii. Czapunia. Kochani, czapunia jest, ale łódka ją zablokowała chyba. I tu chyba pusto.
I chyba nie ma linii.
I tu chyba pusto.
Ale to nic.
A, T i R. To nic.
Dawaj do pustaków. Masz swoją, swój plaster miodu wygrany, ale teraz jeszcze tak.
Na koniec niebieska, niebieska ekstra linia, więc zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy tak, rowerek i, i motyl. Jest motylek.
Rowerek masz pod motylkiem.
O, faktycznie, a ja już tego, zobacz, tego już patrzyłem. Tak, się spieszyłem do tego niżej. Jest motylek. Dobra. Fajnie. Motylek, motylek, motylek.
Rowerek w żółtym.
Jest w żółtym dopiero tu.
No dobra.
I tyle. Było, było, troszkę było tych symboli. Jeden prawie ominąłem. Zobaczymy, co dalej. Księżyc i, i diament.
Diament.
I tak, diamencik jest tu już. Diamencik. Jest księżyc na zielonym. Okej. Niebieski. Diamencik mamy niebieski.
I wszystko.
I żółty.
O, zobacz, ja cię nie mogę.
<laughs> Teraz żonunia by mi tutaj ominęła jedno.
Tak.
Okej, wszystko. Wszystko, możemy jechać dalej. Niżej klapeczki i kości.
Mhm.
Dobra, tutaj już mamy klapeczki. Są w zielonym. Klapeczki, klapeczki niebieskim.
W niebieskim.
Raz, dwa. I wychodzi na to, nie widać.
Ale kości nie było.
Kości nie widać. Zobaczmy kolejne dwa.
Monetkę daj. Słoneczko daj.
Gwiazdka, kochanie, i serduszko.
No też do.
Zobaczcie, fajnie. O, tu. Gwiazdka i serduszko, kochani. Tu gwiazdki ładnie sypnęły. Serduszko na różowym. O, w niebieskim. Cud miód. I gwiazdeczka na żółtym. To już tylko arbuzika nam brakuje w tych pięciu symbolach.
No fajnie.
Fajnie.
No to co to masz?
Dobra. Parasol i ptak.
Był i ptaszek, i parasol.
No to super. Superancko. Pytanie, czy będą z tego jakieś linie?
O, tu zobaczmy. Raz.
Dwa.
I trzy.
Trzy. I cztery.
Oj, oj, oj. I parasol razem z ptaszkiem w linii.
I parasol i ptak. O kurde, ale jakby była moneta, to wiesz, ile linii by było?
Ło, zobacz i tu. No słuchaj, są teraz takie wygrane, takie fajne zdrapunie, gdzie tych symboli jest naprawdę tych linii dużo.
Fajnie. No dobra.
I my szukamy takich ładnych linii.
Monetkę dawaj, monetkę.
<laughs> Szukamy kwiatek i łódeczka. I od góry lecimy. Kwiatek na żółtym. Okruszki, okruszki. Kwiatek, kwiatek, kwiatek i łódeczka na różowym.
Łódka.
No i na żółtym tu kwiatek, ale tu już linii nie będzie, bo został mi jeden symbol, a jest nim lody, są nimi lody. Kochani, cyk. Lody, lody, lody dla ochłody, ale czy z tego będą linie? No tak chyba nie za bardzo.
No nie.
Chyba nie za bardzo. No tutaj odcineczek po prostu się chyba odbył. Kochani, na tyle zdrapuniek, tylko, tylko na maluszki będzie z tej piąteczki, kochani.
Ale, kotek, zacząłeś pięknie. No ale będzie.
No ale to był chyba błąd, ten odcinek.
Tak, zdecydowanie.
Tak nam się wydaje, zdecydowanie błąd. Odcineczek się odbył. My wam pięknie dziękujecie, że byliście na tym błądziku razem z nami.
Pięknie dziękujemy, a nie dziękujecie.
Tak, dziękujemy. A, ja powiedziałem dziękujecie.
<laughs>
Wy nam dziękujecie, a my wam dziękujemy. Tak jest. Kochani, buziaczki.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pa.
Szukamy lepszych bądzików następnym razem. Pa, pa.
Oby.
Tak jest.
Pa.
Buziaczki.